Witajcie kochani. Jesteśmy, słuchajcie, dzisiaj... Dobra. Witajcie kochani w naszym kolejnym, nowym już odcinku. Takim nawet powiedziałabym dość nietypowym. Jestem właśnie sobie z Incelą w boksie i zaczynam ją czyścić. A to jest taki brudas. Kulała się gdzieś chyba na padoku. Zobaczcie, jak z niej tutaj piach wyłazi. Patrzcie na to <laughs> w ogóle. Ja właśnie dotknęłam ją tutaj szczotką, <laughs> a ona zaczyna takie jakieś wygibasy robić. O, jak miło. O Jezus, jak dobrze. Co, Incela? Coś cię tu swędzi? O, patrzcie na to. <laughs> Co to jest, Incela, za poza? No i ogólnie wiecie, o co nam chodzi? O to, że po prostu Incela nam spadła z mięśni. Tutaj o. No i tą linię grzbietu chcemy.
O Boże. Nadepnęła ci na nogę?
No jesteśmy z powrotem.
Nie róbcie tego w domu.
Mieliśmy mały error. <laughs> Właśnie zostałam podeptana. Biesiu po prostu skoczył przez płot i ona się tak wystraszyła, że się odbiła na mojej nodze. Ale nie jest złamana, więc spoko. O czym chcemy mówić?
O właśnie. Incela.
Stój, stój, nie, czekaj, nie idź do niej. Chodź, chodź. Wstępny, wstępny. <laughs> Więc
Także mówiliśmy o tym, co my chcemy dzisiaj osiągnąć.
no, chcemy osiągnąć, chociaż nam nie wychodzi coś dzisiaj za bardzo. Nie wiem, czy to są jakieś złe fluidy. Co nam chodzi? O to, żeby poprawić Inceli umięśnienie grzbietu. Właśnie dążymy do tego, żeby jej wzmocnić plecy. Mamy w planach, żeby kupić jakieś drągi, bo nie mamy drągów. Jakieś kawaletki poćwiczyć.
Bo ja stałem za daleko, żeby mnie mogła nadepnąć.
Znaczy, no nie, że na ciebie, czemu nie naskoczyła, <laughs> tylko dlaczego, skoro ona... Bo w ogóle to było tak, że ona na mnie naskoczyła, ale powinna skoczyć w drugą stronę, jeżeli by chodziło o Biesia, a ona skoczyła na mnie, więc tak naprawdę nie wiem, czy ona się wystraszyła Biesia, czy czegoś innego. Ogólnie chodzi o to, że robimy sobie przejścia.
Jak najwięcej przejść do stępa i do kusa. A. I do galopu. A. Dobra. Tak. O. Chodź, chodź. Chodź, tak. Dobrze. I na drugą. A.
Na razie jak widzicie jest sztywno.
No, cały czas jest taka, że idzie mega do przodu i się nie chce rozluźnić, ale trochę to u niej trwa, zanim ona się...
Cela ma problem z rozluźnieniem.
No właśnie, ma jakiś taki... W ogóle ja też mam dzisiaj właśnie problem z rozluźnieniem. Masakra tak mnie nadepnęła, że naprawdę. Tak. I galop. Noga. Prrr. Zła noga. Prrr. I galop. Nog, o tak. I pr. Powoli. Co chcemy tym osiągnąć? Generalnie chodzi nam o to, żeby tymi zmianami tempa, które teraz jeszcze nie robimy aż tak często, jak zaraz będziemy, chodzi nam o to, żeby ona jak najbardziej obniżała głowę na dół, żeby schylała się jakby i wydłużała ten grzbiet, no bo to jej właśnie poprawi umięśnienie. No i generalnie jeszcze chodzi też o to, że te mięśnie się uwypuklą, będą miały możliwość się wydłużyć i dążymy właśnie do tego. Ona w ogóle się dzisiaj jara jakoś strasznie, więc nie wiem czemu. A tam jest Biesiu, który obserwuje nas i... <laughs>
I ma bekę. No i tak mniej więcej to powinno wyglądać. Cela się schyla. Widać, że się już powoli wyluzowała. I ja jako jakiś taki laik, wydaje mi się, że chodzi o to, że im bardziej koń schyla łeb do ziemi, tym bardziej po prostu... Zresztą człowiek też jak schyla głowę, to napręża sobie całe mięśnie pleców.
A dlaczego w ogóle zapytacie, to robimy? Dlaczego to robimy?
To jest tajemnica.
To jest na razie tajemnica, która z każdym kolejnym odcinkiem się będzie odkrywała.
Pan powiedział, że nie będzie kolacji, wiesz? Nie będzie kolacji. Nie.
Nie będzie kolacji.
Nie będzie kolacji? Co ty na to?
Nie będzie kolacji.
<laughs> O tak. Tak. W ogóle dążymy do tego, żeby ona zrozumiała najpierw, że ma to robić w stępie, a później miałaby to zacząć też robić w kłusie, ale to jest jeszcze daleka droga.
Ale wstępie to robi.
W stępie to robi, no.
W terenie.
<laughs> Bo ogólnie rzecz biorąc, to koń, kiedy się rozluźnia, powinien mieć głowę na wysokości kłębu, czyli tak jak teraz jest już dobrze, ale tak jak najniżej ona może tą głowę pociągnąć w dół, to lepiej dla jej pleców. O.
O tak.
Nawet powinna wąchać ziemię jakby w ten sposób, żeby szła z nosem przy ziemi, ale nie wiem, czy ona tak kiedykolwiek zrobi.
Jak się czujesz z tym, że przez ciebie koń panią nadepnął? Ty mały łobuzie, ty. Jak się z tym czujesz? Jak ci z tym jest? Powiedz. Wiesiu. Wiesiu, jak mogłeś?
No tak jest.
Zobaczcie, jak ona teraz płynnie się rusza, a jak się ruszała mechanicznie, jak zaczęliśmy. Wtedy się ruszała po prostu jak taki cyborg. Tak powinien wyglądać zrelaksowany koń.
Który już nie podepta ludzi.
<laughs> Nikogo. Nic.
To co, Incela, żartowaliśmy z tą kolacją, ale już więcej nas nie deptaj, dobra?
No widać, że się uniósł ten zad.
No.
Właśnie nie podobało nam się to, że ten zad jest tak wklęsły tutaj.
Klęski.
A teraz... Jezu, jak ja lubię klepać po dupie konia. Dobra.
To idziemy.
Kończymy na dzisiaj.
Idziemy. Mimi, posuń się.
Nie ma tragedii, ale boli. No oczywiście żel koński pójdzie. Do akcji. Dziwnie trochę komuś pokazywać swoją stopę, ale tutaj mam jeszcze pozostałości po jednym transporcie.
A kto to?
Właśnie.
<laughs> Właśnie idziemy...
Właśnie.
<laughs> Idziemy właśnie frisbee rzucać.
Jezus Maria. Ona już wie, gdzie my idziemy, dlatego się tak zachowuje.
<laughs> Patrzcie, jak ona w ogóle ciągnie.
A ja nie mogę hamować tą stopą przez to.
Piesia, bo ci plecak założymy.
O Jezu. No więc idziemy sobie jeszcze porzucać frisbee, bo ostatnio nie byliśmy i nadrobimy temat. Jak chcecie zobaczyć, jak to wygląda ogólnie, a wygląda to fajnie,
To jest horse on board czy dog walk?
to <laughs> wygląda fajnie, to zostańcie z nami. A nie zapomnijcie też rzucić nam łapkę w górę.
<clears throat> Napisać komentarz i walnąć w dzwona.
No. No, tak to się mówi, nie? To jest w ogóle wszystko, to są emocje. I ona przez to tak ciągnie, że ona po prostu wie, po co tam idzie i ona już dosłownie myślami tam jest.
Ona już łapie.
Ona już łapie to frisbee. A potem zobaczycie, jak ona pójdzie w drugą stronę.
W ogóle
Więc dotarliśmy właśnie na naszą łąkę, gdzie sobie trenujemy. I zaraz zobaczycie, pies już jest na posterunku, już jest w trybie pracy, już wie, co tu się będzie działo. <laughs> Dobrze! Je! Je! Super! Juhu! Ach, super! Super! Jej!
Wow, super! Dostałam w łeb.
Yeah! Ah! Yes! Horse on board!
No i właśnie skończyliśmy sobie naszą serię. Fajnie, łapała wszystko i generalnie no robimy normalnie tak, że po prostu sobie złapię kilkanaście razy te wszystkie dyski, robimy przerwę i potem w zależności czy ona jeszcze chce, czy już nie, sobie rzucamy dalej. No, mamy 12 dysków, takich profesjonalnych do dog frisbee. Polecamy, fajne, naprawdę. No i co? No i widzimy się w kolejnym. Zostawcie łapkę w górę. Zostawcie komentarze.
Essa!
A tu jest essa. Zmęczona essa. <laughs> No i to jest właśnie zmęczony border po treningu.
Essa.